Funkcja kwadratowa f jest określona wzorem f od x równa się a w nawiasie x minus jeden w drugim nawiasie x minus trzy. Na rysunku przedstawiono fragment paraboli będącej wykresem tej funkcji. Wierzchołkiem tej paraboli jest punkt w równa się dwa, jeden. To jest ten punkt, a my musimy zobaczyć, jaka będzie największa wartość funkcji w przedziale domkniętym od jeden do czterech. Musimy sobie tą funkcję zawęzić tak jakby do przedziału od jeden do czterech i to będzie tutaj od tej linii do tej linii. Tylko na ten kawałek patrzymy, na to, co jest tutaj pomiędzy i musimy znaleźć wartość największą. A wartość największą czy najmniejszą funkcji kwadratowej w przedziale to się szuka w trzech miejscach. Po pierwsze sprawdzamy sobie krańce przedziału, czyli jedynkę i czwórkę. I jeszcze sprawdza się wartość funkcji w wierzchołku paraboli. W wierzchołku paraboli mamy argument dwa, to jest ta dwójka, i wartość wtedy funkcji jest równa jeden, to jest druga współrzędna wierzchołka paraboli. Dla argumentu dwa mamy wartość jeden, dla argumentu jeden f od jedynki, gdy x jest jedynką, to wartość funkcji jest zero. A gdy x jest czwórką, czyli tutaj, to wartość funkcji jest minus trzy. I to są wszystkie trzy podejrzane argumenty, dla których może być wartość największa, tylko trzy te wartości musimy sobie zobaczyć. Skoro szukamy wartości największej, to największa z tych trzech tutaj to jest jedynka. Zatem poprawna odpowiedź to będzie odpowiedź C.